Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Smok. Jesteśmy teraz na trzecim sezonie Kanciastej Zatoki. Jeśli chcecie, jak, e, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak się zaczął, e, dam wam linka w opisie do live'a, na którym e, był on otwarty. Jak widzicie, Rubcho jest e, online na... Mm, nie będę tej nazwy mówił. W każdym razie muszę, wyciszę to przy okazji, żeby nie było. A, do zera. Dobrze, niech będzie. I mam teraz, jak to wyciszyłem, lekkie lagi, nie wiem czemu. W każdym razie pokażę wam, e, co się zmieniło. Co się zmieniło. Mm, tutaj mój Ender Chest, tak. W tem, Ender, e, tych, kurde, <laughs> jakich Ender? Mm, w tych. O, w spawnerach właśnie. W spawnerach były enchant booki. Mm, Tu widzicie już na samym, na samym początku mury. Są to mury pałacu, można powiedzieć zamku, miasta, miasta asasinów, które tam buduje Ender. Edge też ma tam mieszkać ponoć z nim, ale jak na razie Edge był tylko raz i to na live'ie. I to tylko połowę, więc no. Tu jest posad-, taka można powiedzieć mm, twierdza, taka miejscówka moja i Rubcho. Będą tutaj dookoła mury, całkiem fajnie to jest zrobione. Tu mamy taką farmę, generalnie trzcina obrasta wszystkie bajorka na, na kanciastej. Jakieś tam itemsy. Ja, jako jedyni mamy <laughs> tego enchanta. Mm. Tutaj jest jedna z najważniejszych rzeczy, naprawdę bardzo mi się podoba. I ona została wybudowana na live jako jedna z pierwszych budowli. Jest to mianowicie kopalnia publiczna. Są to korytarze oraz pokoje wykopane przy samym bedrocku. A i po drodze wam jeszcze pokażę ekspiarkę, ponieważ tutaj mamy opuszczoną kopalnię. O, tu też jest fragment, jak widzicie. Tu jest miejsce do awczenia właśnie nad ekspiarką. Stajemy o w tym miejscu, właśnie tutaj. A tu jest ten otwór, który mają spadać cave spidery, więc całkiem fajnie. O, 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 już słyszymy. Um, jedzonka nie wziąłem, no oczywiście. W każdym razie pokażę wam teraz, gdzie się je ubija i tą kopalnię. Jak na minimapce widzicie, że jesteśmy już prawie pod spawnem. No, to jest taka jakby pokój, można powiedzieć, pokój początkowy kopalni. Tu jest wejście do bicia pająków w naszej ekspiarce.
O, pięknie. Jak widzicie, jest też Cookie Monster. Em, tylko zapomniałem wgrać tego. A! Gravel. E, Zapomniałem wgrać e, Chest Shopa, ale niedługo już będzie i normalnie gracze będą mogli sobie tworzyć sklepy, a za tą e, mamonę, że tak nazwę, kupować i sprzedawać e, swoje itemy. Dobrze, w każdym razie, e, o, tu widzicie niektóre te korytarze właśnie dwa na jeden ja budowałem, kopałem, ale z całej tej kopalni... Wow, fapek! Jej! Jej! Pięknie, ile mamy? Siedem. Dobrze. Jeszcze tam na dole jest. No i w każdym razie tu właśnie jest rzecz, która w całej kopalni jest dla mnie po prostu pro elo koks, super po prostu. Może nie jest jakaś super zajebista wykop-, wykopana w kosmos czy coś tam po prostu, ale jak dla mnie to jest najlepsza część kopalni. Em, po prostu najbardziej, najdłużej w niej siedzę i najbardziej ją lubię. Więc dobra, to jest odwiert imienia smoka. Generalnie tu mam skrzynki z jakimiś moimi itemsami. Mm, no jest i odwiert smoka, który w połowie, e, oddałem Sarze, bo po prostu nie miała gdzie kopać, to pomyślałem, że jak chcę, to mogę jej oddać, e, tą właśnie połowę, więc prawa jest Sary, moja jest lewa, a tak samo jak, e, jak Rupcho, bo Rupcho praktycznie budował, jeśli można to budową nazwać, ekspiarki, co on robił tam. Generalnie na budowę ekspiarki to murzyniła, e, Sara, oczywiście pod w-, tym, <laughs> pod, e, rządzami Rupcha, oraz później murzynił Ender, też pod wodzami Rupcha. W każdym razie tu są takie korytarze, między nimi, o, Rupcho jest dostępny na Skype'ie, może zaraz do niego zadzwonię. Mm, tutaj są różne przejścia, korytarze pomiędzy tymi moimi właśnie odwiertami, mm, ale tu jest najlepsza rzecz. Generalnie, e, mamy mieszkać tam u góry, w tym naszym pałacu, o teraz jesteśmy pod Enderem dokładnie, jak widzicie. E, ale mm, ja mam tutaj jak gdyby taką swoją kolonię, taki swój pokoik, można powiedzieć taki podziemny domek, e, na czas kopania. I właśnie on jest tutaj, zaraz wam go pokażę. E, tu, o, tutaj właśnie w nim przed chwilą zaczynaliśmy. Mm, Muzyczkę też mamy. Ta płyta najbardziej mi się podoba z tych dwóch, które mam. <laughs> Więc dobra, weźmiemy trochę jedzenia i wyłączę to, bo będzie przeszkadzało. O, wiewiór do mnie już dzwoni.
To ja za, za chwilę do niego zadzwonię. Teraz chcę wam tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć, a jakbym e, od niego odebrał, to by się nie dało, bo byśmy od razu zaczęli gadać o czymś innym. Mm, Dobra, nie ma to jedzonka, ale na spawnie na pewno coś jeszcze wyciągnę. Poczekajcie chwilę. Mm, Odpiszę mu. Tutaj nie da żyć. E, dobrze. Śmiemy trochę kuki. Ciasteczka. Hehe. Omega. Teraz rób ho, ludzie, serio? Dobra, to zrobimy zbiorową konfę, wiecie? No cześć, przywitaj się.
Cześć. Z.
Wbija, wbijaj na kanciastą. Nagrywam.
Oh God.
Tak. Wiewióra dodam, bo też próbuję się dobić. Ale mam laga, mam laga Skype'a. Poczekaj. Skype się zaciął. Co porabiasz?
Sprawdzam coś.
Mhm. No cześć.
Cześć.
Przywitaj się.
Cześć.
Wbijaj na serwa. Teraz będziemy pokazywać twój domek między innymi.
Właśnie też muszę zacząć zabudowanie mojego.
No właśnie. A w ogóle ten zamek musimy dokończyć, nie? Bo to mury. Dobra. E, w każdym razie... <laughs> O, co wy tacy jesteście, nie wiem, takie głosy, nie wiem, niewyspane albo coś.
Dopiero, dopiero wstałem, cicho bądź.
Ja,
No, serio?
ja mam takiego skilla.
No to ja już cztery godziny temu.
Y, Mam, mam budzik na siódmą, a wstaję o dziesiątej.
Fuck yeah. Mission complete, co nie?
No, miałem iść do świstaka godzinę temu.
<laughs>
Boże.
Spóźniłem się.
Co ty?
O, to jest świątynia imienia Smoka, jej. Kuboid oczywiście jest. Ender ją znalazł i rozwalił, więc musiałem jechać na singla i znaleźć świątynię, żeby zobaczyć, jak ten mechanizm jest tam <laughs> zrobiony. Wie-, wiewiór tutaj w ogóle mieszka na drzewie. Tepniemy się. Lol, to ty byłeś za mną.
Mam...
<laughs> No to się, żebym się daleko nie posunął. A w ogóle wiecie, że u mnie teraz jest festyn?
No.
No, w szkole taki festyn. Nie wiem dlaczego, ale co roku mamy na Dzień Dziecka taki mm, dzień sportu, oni z tego robią.
No, my też mamy dzień sportu.
No właśnie.
No,
I teraz.
Ja zawsze na to nie chodzę.
no, no, no to wiem, zawody.
I, i ja tam byłem właśnie przez jakieś, nie wiem, półtorej godziny przed chwilą, a mi się znudziło i poszedłem. I tak tam nic nie robiłem, tylko chodziłem sobie, patrzałem.
No, a, a ja mam teraz lagi, to wiesz co, ja się do ciebie tam tepnę. Właśnie, komendy mm, home nie ma. To miało być właśnie takie zachęcenia, gdyby graczy do tego, aby budowali się blisko spawna, żeby nie uciekali gdzieś daleko. T P A też działa oczywiście. Mm, e, Live M C to standardowo. Czy ja się do ciebie znów tepnę? O, jesteśmy. A tam w ogóle norka Polaka też będzie trzeba pokazać. Jeszcze tam nie byłem tak naprawdę.
Nie ma, nie ma tam nic.
Nie ma?
Nie.
No to ja chcę zobaczyć to nic.
A może coś.
Ale ba... O, diaksy!
Wiko wszystko słabe.
A ty weź to do Ender Chesta kładź. Bo ci ktoś jeszcze przy, przy bo... Ach, kurde, już chciałem.
Jest, pokonałem gościa.
<laughs> Już chciałem.
Nice, ale ze mnie boss.
Call of Duty?
Nie, na S F Game lochy pokonałem.
A.
A, ja jestem przy czwartym.
Gratulujcie mi.
Ej, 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 a tam, tam w ogóle spada się na dół, czy co?
E, no, bolesny.
I tam, i tam giniesz, nie?
No chyba. Nie.
Kurde, to ja tam nie chcę.
Dobra, wbijam na serwa i biorę się za budowanie domku.
Spoko. <laughs> A w ogóle je- no ja muszę to naprawić, bo admin, e, coś jest tak ustawione w pluginie, że e, po śmierci od razu jak gdyby się pojawia na miejscu śmierci, na miejscu zgonu. Ale nie ciałem, tylko jak gdyby duszą. Bo chodzi o to, że jak zginie ktoś, na przykład ma trzydziesty level, e, to po jednej czy tam dwóch sekundach traci załóżmy osiem leveli i później co sekundę po jednym levelu schodzi tak około, aż dojdzie do pięciu leveli, na tym się zatrzymuje. A admin ma tak jak gdyby, że duch zostaje przeteleportowany od razu po śmierci, nawet przed odrodzeniem, przed kliknięciem tego odrodzenia. E, I wtedy z- jak gdyby zbiera tego expa, kiedy odejmie tylko osiem lub więcej leveli. I wtedy większość expa y, dostaje z powrotem, tak około połowę, a i tak się odradza na spawnie bez itemku, więc musi po nie wrócić. Więc lol. <laughs> C- Trzeba to będzie zobaczyć.
No ale ładnie Dominik się wybudował.
A w ogóle to... O, właśnie, też muszę pokazać.
Widziałeś jak...
Mm.
Wczoraj go nacierę.
Tak, tak, tak coś jak bardziej, tak wiesz, po Japoń, tak po japońsku trochę, co nie?
Ale żeśmy go zabijali. No.
Rybko, my go wczoraj tak nacieraliśmy łukami.
No a wcześniej zrób to robili.
A my... My kurde, żeśmy go ciągle jarali. Ja...
No, dom mu paliłem albo owce.
A najlepiej było jak tak, patrz. Y, on wziął, smok zaczął go bić, co nie?
No.
Z zaczął się palić, wlazł do wody i poszedł na Z W. A ja go tak nawet nie wiedziałem, uderzyłem go raz, z łapki padł.
Słabki. No. A w ogóle się cieszę, bo mam ten.
I ten, ten, ten przychodzi z Z W, wiesz, już, ten przychodzi z Z W i on, y, what, co się stało?
A dlaczego nie żyję? Co się stało, chłopaki? Rób ho!
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Ja, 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 ja jeszym.
<laughs> Ja się w ogóle cieszę, bo mam wreszcie ten mikrofon ze słuchawkami, nie? Timon! Co za...
Nasz pacer.
Gdzie Pumba?
<laughs> Na pustyni.
Jaka pumba.
W ogóle... Kur... Poczek... Co on klamkę otworzy? Patrz, na... Wstał, na dwóch łapach stoi i na klamkę naciska.
Smok, mogę się dowiedzieć, te takie dwie skrzynki obok naszego enchantu to są twoje?
Dobra, po, poczekajcie, poczekajcie, muszę mu otworzyć.
Nie wiem, gdzie na tym zasranym drzewie zrobić farmę.
Dobra, jestem.
Smok, typa do mnie.
Mm. No.
I te skrzynki są twoje?
Tak.
Odblokuj.
Psz.
Mieszkamy razem, pamiętaj.
E, przepraszam.
Ej, ja mam was teraz najgorzej, bo nie mam gdzie farmę zrobić.
Proszę.
God, aż pięć grawla. Łu, kobel.
<laughs> A w ogóle to...
Dobra, to.
E, idziemy do Dryki?
To drewno się mi przyda, desk, trochę kobela.
Idziemy do Dryki?
Ja byłem.
A ja muszę iść, bo nie pokazywałem jeszcze. A najlepsze były te owce. Dwie wełny i napis owca.
No bo, y, no... A tu kto mieszka? W tej norce tutaj obok nas?
A tam nie wiem, Peach, bo tam miał się Edge i Ender na początku, jak zaczynaliśmy, jeszcze nic nie było wybudowane, mieszkać, ale zostawili to, to Peach tam położył skrzynkę i drzwi. A i tak mieszka w innym miejscu.
Och, ta piczologia.
No, żebyś wiedział, kurde.
Robię węd.
Ej, jeszcze ten mój redstone block tu jest, jak ten T N T mu wysadzałem. <laughs> Wikor, pamiętasz?
No. Ej, macie łóżka?
Nie.
Tu bytuje Dryka. Co ty tu bytujesz, Dryko? Ale, ale główiennego.
Tu, tam tak, on ma tak napisane, nie? Tu bytuje dryka.
<laughs> No.
Ja pierdzielę.
<laughs> A to z daleka wygląda jak taka chińska restauracja.
No to mówię ci, że tak, tak na chińską.
<laughs> Saigonki.
Kurde.
O my god.
On dzisiaj niby, on dzisiaj niby też do szkoły nie poszedł.
Szkoda, że...
Niby.
O, wagarowicze z nas, nie?
Szkoda, że zbanowałeś jajka, bo miał jego zbroję.
Ale
A właśnie dlaczego go, go zbanował?
No to szkoda.
właściwie, właściwie to muszę go odbanować, wiesz? Bo tak naprawdę to była moja wina, ale y, on później mnie obrażał, no nie? Więc no cóż, ja sobie testowałem plagi, y, ten, bo miałem tego Essentiala, no nie? Y, I robiłem coś jeszcze.
Więc chciałem sprawdzić, czy wszystkie komendy działają. Więc pisałem tam po kolei, no działały, działały, jedna tam nie działała i teraz przyszła pora na nuke. No to wpisałem nuke, nic mi się nie wyświetla. No dobra, to ym, enter, s- znaczy ten, chat, y, spacja, no nie? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, nic się nie wyświetla. To jeszcze raz i nagle jak to pospadało wszystko jednocześnie. A ja myślałem, że on jest pod ziemią, tak jak Wikor, bo Wikor był wtedy. I go zabiła ten z pretensją do mnie, no to dobra. Przeprosiłem go, on wrócił na miejsce, a tam i temu w większości nie było. I na mnie zaczął tam wrzeszczeć smok, Boże, oddawaj mi diaks.
A tak jest.
Tak, no to wiem, to moja wina jest. Em, Trzy diaksy miałem mu oddać, w sumie to nie tak dużo, więc mu oddam.
Wczoraj na Orliku sobie siedzimy i tak mu, mówi, że ja mam balon. Mówię, dlaczego? No nie wiem.
C- e, No, jak przyjdzie i poprosi, to dostanie diaksy.
A ja go zabiję.
Tak. A Wikor go zabije. Oh my god.
Kor, ty to jak nie kozacz, jakie masz tu?
E, nie mam.
Nie.
No, to nie kozacz.
Oh my god.
Bo ja mam diaksowy na przykład.
Właśnie. Tutaj Ender bytuje.
<laughs> Ja ucinam las.
<laughs> Ja mu zbierze po... Ja mu zboże wezmę.
Ja, ja... Ej, ej, daj mi to jabłko, co, co dropło.
Nie. Magiczne słowo.
Czary mary.
Bo mu znowu zabiję owcę i postawię jedną owcę z ten, na tabliczce owca. Proszę. Daj to jabłko, proszę.
Jaka niewykształcona ta młodzież. Kiedy wy się wreszcie nauczycie, że magiczne...
Czary mary.
S- Nie! Abracadabra!
Czary mary, hokus pokus.
Dobra, daj.
Dobra, łap. Masz.
Jabłuszko. Na koksa.
Burżgo. Tak.
Na koksa będzie.
Kogzy, hehe.
W ogóle, co się wczoraj działo na pewnym serwerze.
Trzeba pójść trochę.
Gramy tam od jednego dnia.
Ale serio, no. Dzie- no nie mogę teraz. Nie mogę nagrywać. Mama mi wbiła do pokoju. I takie, wiesz, otwórz tu sobie okna. Ja specjalnie zamknąłem, żeby mi szumy z tego, zza okna nie wchodził. I mi herbatę przyniosła.
Się ciesz.
No cieszę, cieszę.
Ja to, ja to tylko czarną wodę piję.
Smok?
Bo mama jest od tego.
Nie. Oh
Nie?
No co ty tam wybuchasz znowu, no?
fuck. Chciałem mu skrzynki rozsadzić.
O my god, co? Ale wiesz, że creepery nie działają ani T N T.
To Zupy.
No T N T mia-,
Czemu dynamitu?
E,
T N T ma działać, ale nie działa.
e, działa, działa.
Właśnie dlatego testowałem te komendy, no kurde.
Uwierz, zaraz zadziała, uwierz.
<laughs> Dobrze wierzę. I tu jest to zejście właśnie obok tej, tego mojego odwiertu, jak widzicie, tak. Tutaj Ender se kopał jak minionsy, tak mu-, murzynił se tu, murczyn.
To tyle powiem, że to zadziała jeszcze nawet z, wiek- z większą mocą.
Mhm, to się cieszę.
Bój się.
Boję się.
Mogę ci mury tym rozsadzić.
A.
Ty creeper!
Nie. A ty wiesz, że te mury to są nasze.
No wiem.
<laughs>
Ej, dobra.
To sobie zobacz.
To była z- <laughs> Dobra.
Dobra, to ja zalewam y, chatę wodą.
To rozsadzę mu kawałek.
No nie zalewaj.
Nie zalewa.
Skrzynię.
Czy... A. <laughs> Nie, to nie zalewaj skrzyni.
Ej, to rozsadzę Enderowi kawałek murów, dobra?
A wiesz, że nie działa.
Ale zobaczę, że zadziała.
Dobrze.
Ej, chciałem zrobić drewniane...
Dobra, ej, możemy się założyć o pięć diaksów.
Nie, ja się nie zakładam.
O pięć diaksów.
Ja mam tylko pięć diaksów w Ender Chestie, więc się odwal.
Dobra, to o półtora staka. O...
Ja musiałem tego ostatnio drykę dwa razy odnawiać, więc...
Dobra, to o pół staka drewna.
E, życie odnowić. Pół staka drewna, no dobra, ale...
Tylko normalnego. D- dęba.
Okej, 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 dobra, się nakopię i tak. Też. Tylko ja się do ciebie tepnę, nie? Chcę zobaczyć, jak będziesz wybuchał.
Czekaj, bo muszę jeszcze piach.
Będzie piękne.
Też chcę zobaczyć.
Muszę piach.
A ja mam trzy staki.
Tutaj.
Na wagona?
Mia- to znaczy miałem.
Wybucho na wagona chcesz?
Co chcę?
Ginie.
Bo też jest sposób na wagony. Że...
No!
Kur.
Torpedy.
No.
<laughs>
No.
One tam zasuwają.
Torpedy.
Ale zwykłym T N T.
No to będzie normalne T N T.
Dobrze, ale bez torpedy. <laughs> A to...
No to jest, to się tak nazywa.
<laughs>
Uważaj, Creeper za tobą.
Jej, ale wiesz, że creeper nie wybuchają.
To co, zadają damage.
No to co?
To co?
Się nie boj, nic mi nie zrobi. W ogóle zaraz trzydziesty jest.
Dobra. Nagle...
Trzeba mi tylko dwa T N T.
Czekajcie, ja was tutaj podgłośnię, jeśli mogę.
O, włączyć.
O, i przez to, że z wami rozmawiałem, Minecrafta miałem ściszonego, no dzięki. Bo automatycznie jak z kimś gadam, to mi się wycisza.
Tak, to, to, tak, tak jest na Windows siedem.
No, to jest głupie właśnie.
No właśnie nie, to, to tak, tak się dostosowuje do wszystkiego, to jest właśnie fajne.
Hehe, ja mam ósemkę i co powiecie?
Eee, wypierdolaj.
Zupy?
No.
No.
No, ale ósemka serio, nie. Nie wiem.
Ja już wolę Vistę. <laughs>
Co?
Maka.
X P od razu.
Dziewię- nie, Windows dziewięćdziesiąt osiem.
Co, X P to był dobry komputer.
No, Windows dziewięćdziesiąt osiem.
Co ty chcesz od
Komputer?
X P to był dobry system.
My mamy wszystkie X P w szkole.
O!
Jezu, ale to lami, kurde.
My mamy, my mamy, my mamy Windows Vista Bushines.
Oje.
<laughs> Mamy Windows, mamy, wiem, wiem, że to jest, wiesz, wiem, że to jest Vista Business, ale my sobie żartujemy, że to, że to jest Vista krzak.
A my mamy...
Bo bushes to są krzaki, tak? Żartujemy. Dobra, gotowy na wybuch?
Poczekaj, ja, ja się do was chcę tepnąć. Ale najpierw zrobię sobie nie, nieskończone źródełko.
Najpierw sobie położę.
Chyba wygonię świstaka z tej chaty. Po co mi jakieś szczury pod ziemią?
Do, dobra jestem.
Dobra, smok gotowy na wybuch, tylko muszę...
Mój Boże, znowu mi wbił.
No czekajcie.
<laughs> Teraz Rubcho wbili.
Kto wbili?
No nie?
Ale co tam wbiło?
Enchant.
Dobra, chodź! Gotowy na wybuch? To chodź. Kobel w łapę.
Dobrze.
Biegniemy. O, tu przy bramie mu wysadzę.
Dobrze. Ale żeby duży był.
No! Jakiś tam będzie. Jeśli zadziała, to będzie dobrze.
Jestem.
Czekaj, to będzie dobre tutaj miejsce.
<laughs>
No, będzie dobre.
Rubcho elektryk, kurde.
Będzie dobre. To w łapę.
No ale miało być bez torpedy, no.
No, ale to jest ten, ten normalne.
No zaraz zobaczymy, czy normalny.
O, torpeda.
No torpeda, nie T N T normalny.
Ale nie.
Cii.
Ała.
No to widzisz, to oszukałeś mnie. Mówiłem, żeby nie torpeda.
Działa.
No ale to nie jest T N T.
To, to jest tylko... Jak nie? Be, bez T N T by nie wybuchło. <laughs> To jest...
No ale to jest torpeda, Jezu, w wagoniku to jest, a nie zwykłe. A mówiłem zwykłe.
Ja.
No ale...
Ma dziurę w... Każdy ucieszony, ma dziurę w, ma dziurę w murze, każdy ucieszony.
Dobra. Ale derta, ale derta napraw. Teren ma być ładny.
I kto tam mieszka?
Muru nie musisz. Tam e, Ender z Edge'em.
<laughs>
End, Ender, Ender tutaj miasto asasinów chce wybudować.
Więcej tu Ender siedzi niż Edge.
No, Edge tylko raz był i to połowę live'a, nie? <laughs> Owieczka Wikor.
Jedynie wyobraź sobie?
Co?
Dlaczego nie było na serwie?
No więcej nie, bo on teraz jest na wyjeździe. Znaczy dzisiaj powinien wrócić, ale on rzadko wchodzi, nie? Na w ogóle do, do nas.
Dobra, nie mam więcej dyrta. Jest w jedynym naprawie. Gdzie mieszka Wikor?
A Wikor tam. Takie drzewo jest, można to spalić. To znaczy... Mm,
<laughs>
poczekaj, pokażę ci. <laughs> Albo nie.
Widzę. Na Optifine.
Dobrze. Właśnie. Zapomniałem, że mam. Dobra, gdzie się pożegnamy?
Nie wiem, ale ja buduję dom tutaj. O tu.
Co? Mieliśmy przecież zamek budować.
To tu będą mury.
Dobra. W sumie możemy tu poprowadzić i następnie tutaj przez wybrzeże. O, super. Fajnie to będzie.
Za dwa, za dwa tygodnie robimy klepę.
I to kolejna bas.
Ej, po co smok ty tak daleko po lawę chodziłeś?
Myky. No właśnie, ja to gdzieś pod ziemię chodziłem, jak tutaj było. <laughs> Ja nie wiem po prostu. Do tych moich tam mm, korytarzy.
Wikor!
Co? A tam masz ciastka.
Chodź tu.
Nie. Wow.
Chodź tu.
O kurde. Weź, bo ja nie mam żyć.
Ty, ja mam lagi.
On nie ma życia, ty masz lagi, super.
No, taki live. M C.
Eee, no nie wiem.
<laughs>
Mm.
O, wypadłem.
Chodź tu. Chodź tu, dziki zwierzu, zginiesz. <laughs> Polowanie na dzikiego zwierza. Od razu mi się przypomina Kanciasta Zatoka sezon pierwszy. Dobry?
Ja byłem wtedy zwierzę.
Tak! I Polak. Polak do teraz jest.
To nie było miłe.
Ła!
<laughs> Jak dla kogo, nie?
Byłem zwierzę.
Tak.
Dzikim zwierzem.
Dobrze. Chodźcie na spawna.
Ja buduję dom.
Ja wolę nie.
Ja wolę. I tak, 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 tak.
Nie ma P V...
Właśnie.
Nie ma P V P na spawnie, więc chodź.
U.
Ale za spodem jest.
No to chodź na spawna. Ja. Dobra, to ja się z wami s-, e, sam pożegnam, więc
Nie, to
Nie?
cześć, pa i narka. Pa, pa.
Nie, no jaki... Mm.
Widzisz, nie ma.
Ła. Tak.
<laughs> Ała.
Kurde. <laughs> Dobra, no się z wami żegnamy.
How should I feel? Creatures right here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures right here, looking through the window.